Cztery okna wdzięczności. Taka ciekawa koncepcja odkrywania darów codziennych i praktykowania wdzięczności. Zobaczcie, jaka ciekawa metafora. W zależności przez które okno spojrzysz, to spodziewasz się tam zobaczyć. Zobaczmy pierwsze okno. Okno darów zwyczajnych. Okno darów zwyczajnych to jest ta codzienna szara ulica, nasza codzienna droga do pracy, do szkoły, do naszych rutynowych obowiązków. To są ci sami ludzie, którzy nas mijają i te same detale, które, które y, widzimy na budynkach. Wiecie co? Ja sama, sama dostrzegam piękno tego miejsca dopiero wtedy, kiedy spotykam wycieczkę z przewodnikiem. Kiedy patrzę na twarze ludzi i widzę jakiś cień ekscytacji, jakieś zaciekawienie. I wtedy dostrzegam to, co ja już milion razy widziałam. Traktuję to jak powietrze, to po prostu jest. Tak, tak jak to, że jem, że śpię, oddycham, że żyję, że obok mnie jest przyroda i, i pię- piękno stworzenia. Darów zwyczajnych jest najwięcej. I one są najbardziej powszechne, ale są też najmniej dostrzegalne. Dlatego warto przyjrzeć się swojej codzienności, tak jakbyśmy byli przewodnikami po niej, spojrzeć na nie inaczej i zastanowić się, czy to jest takie oczywiste. Czy że, że żyję, że oddycham, że istnieję, że są ci ludzie obok mnie, że mogę podziwiać piękno stworzenia, że po prostu jestem na to wrażliwa. Czy to jest takie oczywiste? Okno darów nadzwyczajnych. To te wszystkie momenty, które były dla Was wyjątkowe. Na przykład pierwsza kolacja przy świecach, zaręczyny, oświadczyny, narodziny pierwszego dziecka, ale to również awans w pracy, jakaś niespodzianka, która okazała się być znacząca, albo spotkanie, które wpłynęło na Wasze życie. To wszystko, co chcielibyście naprawdę zatrzymać w pamięci. Dary nadzwyczajne ekscytują nadzwyczajnie, ale niestety ta ekscytacja dosyć szybko mija.
Stoję przed makietą miasta. To fajne miejsce do tego, żeby zobaczyć, jak te siatki ulic się układają, że one mają swój jakiś przemyślany sens. Mogę ocenić nawet zależności między budynkami i długościami ulic. Mogę też zobaczyć, że nie jestem tutaj sama, że obok mnie są ludzie i że razem dzielimy e, los mieszkańców tego miasta. Widzę wspólnotę. Dary duchowe to są dary transcendentne. To te dary pozwalają nam spojrzeć na nasze życie z innej perspektywy, właśnie w szerokim planie. Możemy zobaczyć, że nasze życie ma sens, że nasze życie dokądś prowadzi. Możemy zobaczyć, że obok nas są ludzie, którzy tworzą z nami głębokie więzi i których więzi potrzebujemy. Możemy też dzięki tym darom przekraczać poczucie pustki i beznadziei, poczucie smutku i doświadczania cierpienia. Te dary są dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę i są zupełnie darmowe. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Eucharystia oznacza wdzięczność. Jeżeli Eucharystia jest centrum życia Kościoła, to wdzięczność naturalnie jest centrum życia chrześcijanina. Okno darów trudnych. Trudne spojrzenie. Każdy z nas przeżywa trudne momenty w swoim życiu, jakieś trudniejsze podejścia, trudniejsze etapy, potknięcia w życiu. I kiedy tak się dzieje, to trudno spojrzeć na to w perspektywie daru. To jasne, przecież z bólem się nie dyskutuje. Ból się przytula. Ale kiedy ten ból zelżeje, a może już zupełnie odejdzie, albo choć nie będzie tak bardzo dojmujący, być może uda się spojrzeć na to, co się stało z innej perspektywy. Co mimo tego, co się stało, wydarzyło się dobrego, albo co obok tego stało się dobrego. Co udało mi się dowiedzieć o sobie, o innych ludziach, o życiu w ogóle, o Bogu. I kiedy przeżywacie teraz taki trudny czas w swoim życiu, może to jest dobry moment, żeby zrobić taką sesję wypłakania przed Panem Bogiem, przytulenia się, oddania się w tym bólu.
A jeśli jakiś etap jest już za wami, możecie na niego spojrzeć inaczej. Pobądźcie z Panem Bogiem dzisiaj, z tą mądrością, którą wam zostawił w tym doświadczeniu. Podziękujcie. Daliśmy radę. Ty, Boże, i ja daliśmy radę. Z tego daru kiedyś może wyrosnąć coś naprawdę pięknego i dobrego i wartościowego dla innych ludzi. W dole, w opisie odcinka znajdziecie link, który zaprowadzi Was do działu technicznego i inspiratorni. Tam znajdziecie ważne informacje dotyczące projektu, które już dzisiaj musicie wziąć pod uwagę, żeby móc ruszyć yy, z pierwszym dniem Adwentu.